Z tej strony Łowca Galaktyk. Dzisiaj sobie nagramy znów Minecrafta. A dzisiaj się zajmiemy oczywiście, no, będziemy próbowali zrobić chociaż żelazny kilof albo żelazną siekierkę. Więc zapraszam do oglądania i bardzo pozdrawiam ym, wszystkich subskrybentów. Oczywiście, ym, jak znacie Rob Robloxa i Pet Simulator, to dostaniecie oczywiście dostaniecie oczywiście darmowego peta, za darmo peta. Ym, I pozdrawiam jednego subskrybenta, yy, który się nazywa Kamil. Jest z mojej klasy i bardzo go pozdrawiam, bo chciał być pozdrowiony na odcinku, więc proszę bardzo, Kamil, jesteś pozdrowiony. Dzisiaj sobie oczywiście wchodzimy na ten sam świat. No i najpierw zaczniemy od tego, że będziemy sobie za chwilę kopać drewno. Więc zapraszam do oglądania. I zostawcie łapkę w górę i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Nie musicie nawet z dzwonkiem, ale żeby była subskrypcja, bo w... chcę dobić w trzy miesiące, albo nawet w dwa, nie no, w cztery pięć miesięcy chcę dobić trzydzieści subskrypcji, więc please kliknijcie tą subskrypcję i no zróbcie to dla mnie, please. A teraz zapraszam was do oglądania. Ym, dobra. Najpierw zaczniemy od tego, ym, że ym, dobra, znaczy powiedzcie mi, ym, czemu ktoś do mnie strzela, ale to jakaś wiedźma, co? Co? Ej, napiszcie w komentarzu, kto to do mnie tak dziwnie. Ała, a zombiak. Ech. Ech. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie noc, bo ja i tak nie lubię, bo nic w ogóle prawie nie widać. Patrzcie, tutaj jestem w ogóle. Czekajcie, muszę zastopować i sobie wziąć większą jasność, bo... O, i teraz będę na pewno wszystko widział. O. Dobra. Najpierw zaczniemy od tego, że żeby sobie zebrać drewno i mam nadzieję, że jeszcze znajdziemy wioskę.
Więc obyśmy ją znaleźli. Dobra. O Boże. Napisz... Ech. Napiszcie w komentarzu, czy... Boże, napiszcie w komentarzu, czy... Nie, ty... Nie wierzycie, co ja mam... Co ja właśnie chciałem do was powiedzieć. Chciałem do was powiedzieć, napiszcie w komentarzu, czy możecie pisać w komentarzach. Dobra. Nie. O, zombiak! O kurde. Idź stąd, zombiak. Idź, idź, nie, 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 please, please. Please. Elo, zombiak, i co? I co? I co? Zombiak. Dobra, postawiłem tam sobie drewno, żebym mógł tam oczywiście przejść. Tylko najpierw zabiję zombiaki. Oczywiście tu. A! Zombiak. Dobra, jeden zabity. Drugi leży, leży, prawie leży. Dobra, za chwilę musimy sobie zebrać całe drewno. Bo... Mm, mm. Dobra. Zginęły. Zginęły. Dobra, surowe mięso możemy wziąć. To nie, to jest trucizna, ale dobra. Nieważne. Dobra. Mamy to. No nie. Dobra, a już myślałem, a już myślałem. Dobra, oczywiście sobie zbierzemy to całe drewno. Musimy zebrać drewno całe, bo... Kurde. Widzowie, ja prawie nic nie widzę. O. Boże, jak widzowie, ja nienawidzę nocy. To jest dla mnie najgorsze, co może być, noc w Minecrafcie. No dobra, oczywiście sobie robimy... Ym, tak. Deski. Z desek sobie zrobimy crafting. Trochę patyków. No i tyle. Stawiamy crafting. Ym, oczywiście zrobimy kilof i sobie siekierkę.
Bo tylko nam jest potrzebny kilof i siekierka, bo kilof nam jest potrzebny do tego, żeby ym, oczywiście, żeby zrobić sobie takie coś, że po prostu jak co, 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 co to jest? O nie, nie, błagam, nie rób mi tego, please, please, jak ja nagrywam odcinek, please, jakbyś, no, ja ci nic jakby nie zrobiłem, to ty mi nic nie zrób, bo jakby ja chcę nagrywać odcinek w spokoju, więc mm. Nie, creeper! Mój kolega go nazywa Ogórek, więc <laughs> na niego ogórek. Ten ogórek, jak ja... Napiszcie, czy lubicie creeper, creepery. Dobra. Ała! Kto? Co? Ogórek wybuchł. Ogórek. Aaaa! O kurde. Dobra. Nie, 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 nie. Proszę, proszę was. Za chwilę będzie dzień. Ja chcę przeżyć. Chcę przeżyć. Chociaż w dzień. Dacie mi przeżyć? Dacie? Please. No please. Mówiłem please. Czy dasz mi przeżyć? Dasz. Bo raz już przegrałem. I nie chcę, żeby to się powtórzyło kolejny raz. Dobra, dobra, dobra. Um, ogórek uwięziony. Więc myślę, że jak pójdziemy gdzieś indziej, tam gdzie nie ma... O dobra, tam nie ma śniegu. O. A, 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 jestem beznadziejny w Minecraft. A, dobra. E, widzowie, ja czasami mam takie przeczucia, że widzę na przykład diamenty, ale to na przykład nie są diamenty. Tak jest. Kurde, tylko jak? Tam jest jakiś cave'ik pewno. Ale jakie tam mogę zejść? Widzowie.
Napiszcie mi w komentarzu, jak się schodzi do k... Nie, dobra, nie, widzowie. Uff, musimy się tam wrócić. O, pa. O! Ym, mamy na przykład fajnego spawna dostaliśmy. Ym, myślę, że poszukamy tego cave'ika. O ile to był cave, nie wiem, to ja jestem głupi. Tak. To było tutaj. Tak. Mm. Tylko widzowie, ja muszę... Ja, ja jestem, wiem, wiem widzowie. Ja na razie nie umiem grać w Minecrafta, ale chcę się nauczyć grać w Minecrafta. No umiem grać, ale po prostu ym, jakby nigdy jeszcze go nie przeszedłem, więc... O, co tam jest? Ale dobra, na razie się zajmujemy tym głupim cave. Nie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie śnieg. Napiszcie w komentarzu, bo ja jakby nienawidzę śniegu. Nie, widzowie, zgubiliśmy się, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, już po nas. Musimy po prostu sobie zebrać drewno. Co jest? Za chwilę już będę musiał kończyć odcinek. Więc... Ym, no. Dobra, widzowie, to ja już kończę. I miłego dnia. I please zasubskrybujcie kanał. Pa, pa.